Spotkanie GKS-u Tychy, JKH GKS-u Jastrzębie. My przejdźmy do składów, w jakich będą dzisiaj grać oba zespoły. Drużyna gospodarzy, czyli GKS Tychy, zagra w następującym zestawieniu. Przedstawmy arbitrów dzisiejszego spotkania. Więc tutaj czekamy na świetne spotkanie. A pierwszy bulik dla gospodarzy. Łyszczarczyk chce przyspieszyć akcję. Łyszczarczyk! Jest jeszcze okazja do strzału, ale dopiero teraz backhandem gościnej. No, jedne z najwyższych umiejętności technicznych w zespole GKS-u Tychy. Teraz świetne rozegranie. Podskoczył Knutinen, Monto wali na niebieski, a Monto strzela i trafia w masę. Wraca na lód. Znowu wali, znowu z niebieskiej strzał Bartłomieja Pociechy i jeszcze kolejna próba. Od Kiełbickiego krążek do rywala, ale teraz jest Łyszczarczyk, Kuru. Już jesteśmy pod bramką, Karlek, to dogranie i gol! Rozegrana defensywa JKH GKS Jastrzębie, jest 1-0. Na minutę i 20 sekund przed końcem pierwszej tercji. Trójkowa akcja GKS-u Tychy. Tu Łyszczarczyk, świetne dogranie do partnera i jest bramka raz. To musiało mocno zdenerwować i odpowiedzieli w najlepszy możliwy dla siebie sposób, czyli bramką. Hanzel. No i teraz gol! Odpowiedź! Łukasz Nalewajka prawdopodobnie trącił krążek, ale to jedna z tych bramek, którą raczej Fucik nie będzie chciał pamiętać. Popatrzmy na ten strzał tutaj. Patryk Hanzel, tu jest rykoszet, no i pechowa interwencja Fucika, ale strzelcem bramki. Więc za chwilę będziemy mieli krążek na lodzie. Został Daniels Bierzinsz. Tyszanie z próbą strzału, jeszcze Kaskinen nad na buliku. Znowu jest strzał, wraca Karlek to i złapał krążek łyżwą. Ma pretensje Lehtonen. No. Łyszczarczyk. To jest na prawej stronie, dobre zagranie. Drabik broni Karolus Karlek. Ale już GKS Tychy, Kuru na lewą stronę. Paś do środka, Jeziorski. Gdzie jest krążek? No to wiedzie się. I gramy oczywiście dalej. Dobre dogranie, jest tu Kaskinen. Teraz są Jastrzębianie założyć forczek. To się udaje i teraz nie zbija krążka hokeista Rafał. Odpowiedź Gościńskiego. Gościński. Jest Kakonen. Ale jest w tych strzałach nad bramką. Alcho, kolejna próba, teraz Fucik łapie krążek. No i będziemy winie, przed nami 20 minut gry w trzeciej odsłonie. No tam kijem, ale to rywale przejmują krążek. Kuru na świetne na prawą stronę podanie, ale Karlek to broni raz, broni dwa i jest za Bierzinsz. Ładnie to zrobił Sigwonen. Zamarkował strzał, dogranie daleko od bramki Fucik, gdzie jest krążek? No nie ma tam kolejnego strzału ostatecznie.
Stolarski. Jest uderzenie, trafiony pan sędzia. Karlehto dołożył od razu odbijaczkę do krążka i złapany teraz Komorski przez Bagina. Zwraca gumę do tej prawej strony. Hanzel, Łukasz Nalewajka, ależ sytuacyjna akcja Radosława Nalewajki. Za uderzanie ta kara. A teraz Helianko i Karlehto ponownie odbija strzał. Jastrzębia w ataku Forsberg, Sihvonen, ponownie Forsberg. I podanie, gol! Bierzisz! Zbija krążek do bramki! Świetna akcja od KH GKS-u Jastrzębie i mamy 1-2. A my zobaczmy na powtórce, gdzie to wpadło Tomasowi Fucikowi. Bardzo ostry kąt, strzelenie krążka. No i tutaj Fucik chyba nad parkanem, no gdzieś miał ręce za wysoko. Kuru i Kakonen. Kaskinen. Kolejny strzał po rykoszecie! I jest gol! Jest wyrównanie 2-2. Mamy odpowiedź gospodarzy. Popatrzmy na powtórce ten strzał. Tutaj rykoszet, to Matias Lehtonen zdobył tą bramkę. Witanen, strzał i będzie dobitka Witanen! Nie ma! Przyjął ten strzał na ciało zawodnik JKH GKS Jastrzębie. Od razu zauważył to arbiter i zatrzymał grę, bo tu nie ma żartów. Podłożiem Lehtonen. Coraz głośniej na trybunach. Bryk! I odbił się gdzieś krążek, od którego ten atak swobodnie. No my wiemy, że przepisy w między innymi Champions Hockey League się zmieniły. Tu Pociecha. Ależ nie oddaje strzału Pociecha i... Ale interwencja! Hokej Lidze. Myślę, że bramkarze NHL nawet by tego pozazdrościli. Kuru, dogranie i gol! Koniec! Kakonen! 3-2! Nie pomógł swoimi interwencjami Karolus Karlehto. Ostatecznie strzelają gola na 3-2 Tyszanie. Co za mecz w samej końcówce. No mieliśmy co dzisiaj podziwiać. No a jak się jeszcze uda, może wrócić do tej interwencji, bo ona była wręcz fenomenalna. Ale mimo tego Jastrzębianie nie zdołali jeszcze stworzyć akcji. Tutaj patrzymy to zagranie do lewej strony. No co zrobił Karlehto, to jest coś pięknego, to jest mistrzostwo świata między słupkami w bramce.
W rozgrywce dzisiejsze spotkanie 3-2 wygrywa GKS Tychy.